I can't believe that it took so long
I rzekę zobacz na
Nie, nie ma, nie ma. Gdzie są rzeki?
O ten.
Tu jest męczyn.
O właśnie. O.
I lost my eyes on my pride. Yeah, it's no surprise that you can tell no lies to yourself, or else you need an alibi. Well, I found my way. Many nights, many days, searching for my tracks. Now I come to get them back. Okay, I got my feet on the ground, my head's in the clouds. I follow my heart, it's in the right place. I got my soul on my sleeve, hundred percent guaranteed.
Zamach. A.
Woles, chodź na chwilę.
Ci. Patrz, patrz! Miłosza łapie. Jej.
Miłosz w jego naturalnym środowisku.
Daję no.
Kogo?
Nagrywa się?
Wiesz, jak to jest ze strzyżem, to
Boże, jakiś ty brzydki. Nie, dobra.
In my own roller coaster, breaking rules and following suit. Who knows if I find it, but I'm looking for the truth. Undisciplined and out of control. Too much overstimulation for a sensitive soul. Overeducated, underlearned. A blonde with an I Q of Arizona's temperature. Lollygagging, dollywagging, take it left, it ain't never gonna happen. Gotta listen to the man behind the curtain, blowing smoke on my ass, then the bridges started burning. I was looking in the mirror, and my eyes were getting clearer. But you can't change the past, and you can only oh, change the future. I got my feet on the ground, my head in the clouds. I follow my heart, it's in the right place. I got my soul on my sleeve, hundred percent guaranteed. I ain't got nothing on me but my carefree.
Takie papierkowe sprawy.
Dudziak biznesmen.
Dudziak, jak do agencji. Bizneswoman. Głowę mu ucina.
Gdzie?
Dudziakowi.
Jak? No, za duży jest.
Pokaż zadanie.
Konkurencja marsz na Azję.
Dwójka? Marsz na Azję.
To my idziemy prosto, czy skręcamy? Skręcamy. Co, to się nie zgadza.
Bo piję cały czas wodę.
Czyli jesteśmy jak gdyby w trójce, ale to jest cała
Bo...
Kmincie, kmincie tam. Jak tam Wołek? Jak, jak...
Tam mamy góry, no bo góry masz na mapie, nie?
Może może, Może, może znajdziesz.
Gór nie ma.
Ej, ty tu widziałeś jeziora dookoła Kraśnika. Kraśnik to wyspa dla ciebie.
Widziałem, to są lasy.
Tak, widziałem, że to są lasy.
Idziemy?
Wracają? To klasa D teraz idzie, bo my musimy poczekać. Klasa D, bo to oddzielnie idą klasy.
Więcej czekania niż chodzenia.
Ale broń to, nie?
Podpalmy go.
Nie no, ja nie mogę pracować w takim warunku. Dobra, masz, oddasz.
I są e, trzy punkty. E, trzeba wyznaczyć jeden i żeby to wyznaczyć, bo to się będzie losować, to czy zagramy w marynarza?
Damian nie, to znaczy marynarz.
To co pieniądze.
Damian, Damian, o tak mogę.
Łapki?
Trzy, cztery.
W łapki.
Bo graj za.
Ale, ale to miało się na cyfry. Chyba. Na cyfry.
No to pokazał zero.
Dobra, jeszcze raz.
Trzy, cztery, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. A sześć wyznaczasz.
Weź się zastanów.
To go tu zostawiamy i go podpalamy.
Chłosta.
Na pewno weź jeszcze pomyśl.
Pomyśl jeszcze.
Za ręce, za nogi.
Wrzucamy cię w pokrzywy.
Hubert, jak myślisz, czy Duda wyznaczy dobrze azymut?
Nie.
Szymon, jakie jest twoje zdanie?
Ja nie mam zdania na ten temat.
Czy ktoś wierzy, czy ktoś wierzy w Damiana? Wierzy ktoś w Damiana?
Nie. O takich sprawach
Nie widzę.
Oskar Banan! Baran, sorry. Chodź, rzucam z lotkami. Chodź. Ile mam lotek?
Tak.
No to zrobimy najwyżej na raty jakąś sklejankę. No to zaczynamy, uwaga.